Polish First TV. <try> w stanie być kibicem i przestać nim być, bo to, to nie jest tak jak rzucasz palenie, no, tego to, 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 to nie rzucisz. Człowiek jest tutaj kibicem jak no, ma 10-12 lat. Są tacy co was tutaj lubią, są tacy co was nie lubią, różnie to wygląda, nie? Generalnie macie przyzwolenie, że możecie sobie tutaj chodzić z kamerą i kręcić, a jakie wy z tego wyciągniecie wnioski to już zależy od was, nie? Jakby to ktoś inny wszedł, to by na pewno nie, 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 nie mógł kamerować, nawet by nie mógł podejść żeby to jest nie? się ma w głowie -stop. To jest miłość od, od A do Z, od rana do wieczora, w nocy o tym myślisz cały czas. Żyjesz tym klubem, żyjesz tymi ludźmi. Po tych co najmniej 10 latach takiego aktywnego kibicowania, nie umiałabym przestać nagle. To jest moje życie. Este es un, herman, un hermanamiento que ya está ahí y que va a estar de por vida. Tacto, bitch. Calle, curva! ¿Dónde es más fácil ser hooligan? Aquí en España, en ¿no? favor. Na tym meczu, jak tak się z nimi jest, to no nie ma czegoś takiego, że to jest pan, to jest pani. To tak mówiła do brata, do siostry, posun się. Wszyscy od razu są jednakowi równi, nie? Tak by jedna rodzina, nie? Niebieska rodzina nasza jest, no. Możemy zobaczyć treść tatuażu. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz pijaj na stronę www.polishfans.tv Zapraszamy na zakupy w Pioshot.pl z kodem POLISHFANSTV 5% dramatu.